Hej, siemanko, z tej strony Dejmon z kanału Polevelujmy. Witam was bardzo serdecznie w piątym odcinku naszej przygody w trybie hardcore naszym Taurenem Szamanem. No to dzisiaj rozpoczynamy ten odcinek od wykonywania zadań, bo wzięliśmy sobie ich naprawdę sporą ilość w odcinku poprzednim. No to tak, na samym początku polecimy sobie z tymi krabami. Później przeniesiemy się na tamte wysepki, będziemy zabijali tygrysy, a także będziemy zbierali jajka. Następnie przeniesiemy się w tamte okolice, pozabijamy trolle, znajdziemy Zalazajna i go zabijemy i znajdziemy jeszcze tą czaszkę brata wodza Sen'jin Village. No to co, jazda, będzie mało gadania, ale dużo roboty, tak jak lubię. Let's go. No nice, wylutowaliśmy sobie sześcioslotowy bak. Ja jeszcze przed odcinkiem kupiłem sobie kolejny, czyli teraz już mamy 3 dodatkowe torby i nasz główny plecak. No, już to dobrze wygląda, jeśli chodzi o miejsce w plecaczku.
Dobra, wbiliśmy właśnie poziom 12, no to lecimy dalej z wiedzą przodków i mamy maksymalną manę zwiększoną o 3%, czyli teraz maksymalna mana to 310. Dobra, wszystko mamy załatwione, więc bardzo sprawnie sobie z tymi zadaniami poradziliśmy w niecałe pół godzinki, to naprawdę dobry czas. No i co, możemy wracać do wioski, posprzedajemy sobie wszystko, a także pooddajemy te zadania. Dobra, wszystko posprzedawane, 11,28 w sakiewce. Jeszcze tak, naprawmy się. Mogę sobie coś tam ugotować, no dobra, w sumie na razie nie ma się co tym przejmować, ale możemy stworzyć sobie te już lepsze bandaże.
Be seen.
Dobra, wszystko mamy. Pierwsza pomoc to już poziom 50. Czy w Sen'jin Village mamy jakiegoś trenera pierwszej pomocy? Nie mamy. Dobra, no to idziemy pooddawać zadanka. Masz czaszkę mego brata, Shamdam? Czy jest w końcu wolny?
Ogito.
Dziękuję ci, ocaliłeś Minshinę, ocaliłeś duszę mego brata przed niewolą. No i otrzymujemy tę czaszkę, której możemy użyć, aby wyssać życie jakiegoś mobka naszego przeciwnika i wtedy otrzymamy między 75 a 125 punktów zdrowia. Dziękuję ci, Shamdam, a mój brat wraz ze mną. Czy Zalazain już poległ? Po śmierci Zalazaina nasze plemię może znów spać spokojnie.
Later.
Dzięki ci, Shamdam. Szczep mrocznych włóczni wiele ci zawdzięcza. Jeśli dokucza ci jakaś dolegliwość, zwróć się do mojego pomocnika Bombaja. Jego voodoo jest potężne. Otrzymujemy rękawice, dzięki czemu zyskamy 11 punktów pancerza. Od razu sobie je załóżmy. Czas jest prawdziwym sprawdzianem twojej siły i woli. Strać cierpliwość lub poddaj się słabości, a wyjdzie na jaw twoje prawdziwe ja.
Stay away from
Dobra robota, młodzieńcze. Naprawdę dobra robota. No i otrzymujemy też ten klej, dzięki któremu będziemy mogli unieruchomić przeciwnika na 10 sekund.
spirits.
Pamiętam mojego pierwszego upolowanego tygrysa, Shamdam. Polowałem na największej z wysp Pecha. Siedziałem nieruchomo w cieniu listowia przez prawie cały dzień, obserwując, czekając. Moje mięśnie były naprężone, byłem gotów do ataku, gdy tamten tygrys w końcu złapał przynętę. Było to jedno z moich największych zwycięstw.
Later.
Jestem zadowolony. Dzięki twojej pomocy nasi ludzie będą mieć ochronę i nie zmarzną, gdy zmienią się pory roku. Dziękuję ci.
Stay away from the voodoo.
Dobra, czyli to wszystko w wiosce Sen'jin. Dodajmy sobie do paska jeszcze ten klej oraz czaszkę. Dobra, to jeszcze mogę sprzedać te stare rękawice. Okej, no i to chyba wszystko.
Na co możemy sobie na razie pozwolić. Jeszcze zajrzyjmy do alchemii, bo tutaj mogę sobie stworzyć jeszcze kilka eliksirów.
Spirits be with you, man.
Dobra, myślę, że na razie tyle. 10. poziom alchemii. Mamy po 3 eliksiry dodające pancerz oraz siłę i 5 odnawiających życie. No dobra, no to teraz biegniemy 800 metrów stąd powalczyć z dziczkami. Dobra, z tej strony wszystko już mamy załatwione. Teraz przejdźmy sobie jeszcze 300 metrów w kolejny spocik, gdzie będą kolcozwierze. Dobra, mamy też jakiegoś rzadkiego Geolorda Motla. Fajnie byłoby go stamtąd wyciągnąć samego, ale widzę, że wokół niego no jest kilka innych dzików, więc to może być dosyć ciężkie. Kurde. No dobra, spróbujmy może jakoś po kolei ich tutaj wyciągać. No dobra, może teraz się uda, zobaczmy. Okej, biegnie kolega, ale chyba sobie powinniśmy poradzić z nimi dwoma. Tak jest, teraz jeszcze drugi. No, na miękko.
Dobra, pięknie. No i wszystko mamy załatwione. Ja tutaj widzę, że jest jeszcze jeden, ale to jest elitka na poziomie 11. I koło niego są też dwa inne dziki, tak więc no z nim raczej już szans nie będzie. Okej, możemy wracać do Razor Hill, pooddawać zadania. Okej, no to najpierw posprzedawajmy sobie wszystko. Dobra, mamy 20 srebrnych monet. No jeszcze dyszki brakuje do tej lepszej broni, ale mamy poziom 12, więc na pewno jakieś nowe umiejętności czekają do nauczenia. Śniadanie, obiad, kolacja. Kto troszczy się o to, który to posiłek? Ktoś i tak musi go przygotować, mianowicie ja.
May your blaze never dull.
Możesz być słaby, ale przynajmniej nie jesteś niezręczny, Szamdam. Weź to i znikaj mi z oczu. Mam coś do ugotowania. Tak? Masz coś do zgłoszenia? Cóż, zatem porozmawiajmy. Wieść o twej odwadze roznosi się szybko, szamanie. Historia o twym zwycięstwie w twierdzy Tiragarde dotrze aż do Orgrimmaru. Roześlę wieść, że kolco zwierzę zostały usunięte z ich siedlisk i można spalić tamtejsze struktury. Usunięcie brzytwowłosych z Durotaru przybliża nas do uszczelnienia granic naszej nowej ojczyzny.
Go with honor.
Wyglądasz na przejętego, szamanie. Co tam trzymasz? To nie wróży dobrze.
Dabu.
Dobrze uczyniłeś, dostarczając mi te informacje.
Strength.
Ludziom nie można ufać. Walczyliśmy po jednej stronie z ciężkim sercem, wiedząc, że i tak pewnego dnia zostaniemy zdradzeni. Śmierć admirała nie wystarczyła, aby powstrzymać fałsz, który zapoczątkował. Ta szumowina dobrze wszystko zaplanowała, nim spotkała się ze śmiercią. Wygląda na to, że jego panowanie nie skończy się nawet z odejściem Benedykta. Kto wie, ile czasu upłynie, zanim następna fala ludzi Proudmoora zaleje nasze wybrzeża. Musimy natychmiast dostarczyć te rozkazy do Nazgrela do Orgrimmaru. Można go spotkać w komnacie Thralla. Dobra, tutaj wszystko. Teraz podejdźmy sobie do Groska. Witaj w Razor Hill.
For the Horde.
Ach, to jedzenie, które Ukor zabrał do Doliny Prób. Nie potrzebowali go? Cóż, wygląda na to, że lubią głodzić was, bohaterów, w trakcie szkolenia. To hartuje ducha, mawiają. Dziękuję ci za zwrócenie jedzenia. Trafi z powrotem na półki, ale proszę, pozwól, że zaoferuję ci poczęstunek. I nie zapomnij, by odpocząć tu w karczmie. Możesz być odważnym szamanem, gotowym stawić czoła światu, ale jeśli twoje siły są na wyczerpaniu, nie wyniknie z tego nic dobrego ani dla ciebie, ani dla hordy. Dobra, no to teraz przyszedł czas spotkać się z naszym trenerem klasowym, no i nauczmy się nowych umiejętności. Fire Nova Totem, totem ognistej nowy. Przywołuje ten totem, który ma 5 zdrowia i trwa 5 sekund. Jeśli nie zostanie zniszczony w ciągu 4 sekund, totem zadaje od 48 do 56 obrażeń od ognia wrogom w promieniu 10 yardów.
No okej, to jest całkiem przydatny totem. No ja za bardzo z totemów nie korzystam, ale to może być totem, z którego zaczniemy korzystać. No on kosztuje 8 srebrnych monet. Potrzebujemy faję cocem, którego nauczymy się, znaczy który dostaniemy już niedługo. No ale dobra, zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Purge, oczyszczenie. Oczyszcza wrogi cel, usuwając jeden efekt magiczny. No nie wiem, czy tego będę się uczył. Ancestral Spirit, duch przodków, przywraca ducha do ciała, przywracając martwemu celowi życie. Okej, no tego nie potrzebujemy, no bo na hardkorze jak się padnie, no to koniec przygody. I trzecia ranga uzdrawiającej fali. Teraz będziemy mogli się leczyć między 129 a 155 punktów zdrowia. No to to na pewno kupuję. No i myślę, że dobra, od razu sobie wykupię faję na cocem. No i to będzie na razie wszystko. No to okej, mamy 11 srebrnych monet. No to znów trzeba będzie wrócić do zbierania pieniędzy.
For the Horde.
Czyli 20 srebrników jeszcze musimy sobie skombinować. Dobra, jeszcze jestem pewien, że możemy nauczyć się właśnie nowego poziomu pierwszej pomocy za kolejną piątkę.
What do you need?
No to praktycznie wydaliśmy całe nasze pieniądze.
Strength.
No ale było warto, nie? Dobra, jeszcze sobie to wszystko dodam do paska. Dobra, wszystko mamy załatwione. Teraz jeszcze podejdźmy sobie do Takrina. Wyglądasz na całkiem silnego. Posłuchaj, mój dobry przyjaciel Kargal potrzebuje nowych rekrutów do służby w Barrens. Wiem, że chcesz robić to, co dobre dla Hordy. Oto nadchodzi szansa. Weź ten list rekrutacyjny do Kargala i spytaj, czy go podpisze.
Go.
Dobra, to przeczytajmy sobie od razu ten list. Rejestracja poboru do Hordy. Ta osoba wykazała się niesamowitymi wyczynami siły i umiejętności w imieniu Hordy. Powinna zostać niezwłocznie przydzielona do pracy w Crossroads. Poważaniem, wygląda dla mnie dobrze, Takrin Pathseeker. No dobra, to jeszcze zajrzyjmy sobie do Furla i oddajmy mu zadanko. Z dumą walczyłem u boku wodza wojennego, gdy podbijaliśmy tę ziemię. Blizny wojenne znaczą mą skórę. I ja wzniosłem mój topór i okrzyk bojowy na chwałę hordy do walki z Archimondem, kiedy to z konieczności zawarliśmy przeklęte przymierze z ludźmi i elfami. Lecz moja posada obserwatora i rzemieślnika nadała memu życiu nowy sens.
Go.
Przewspaniale, Shamdam. Każdy zdolny szaman z pewnością znajdzie na polu walki użytek dla tej torby. Podziwiam twą energię oraz gotowość do walki na śmierć i życie w imię hordy. No i otrzymujemy ten czteroslotowy bag, który od razu sobie dodamy. No i okej, na razie myślę, tyle miejsca w plecaku powinno mi wystarczyć. Czyli teraz tak, mamy 500 metrów do przebycia, ale jeszcze, czy coś z gotowania mamy? W sumie niewiele, więc tym się nie będę przejmował, ale stworzę sobie jeszcze pozostałe bandaże.
Dobra, no to wszystko, więc ruszamy przed siebie i idziemy dokładnie tutaj. Jesteśmy na miejscu, porozmawiajmy z Miszą.
What can I do for you?
Shamdam, proszę, możesz mi pomóc? Mój syn Kron poszedł kilka dni temu na polowanie i jeszcze nie wrócił. Wybrał się na zachód w stronę Barrens, by zapolować na krokodyle wzdłuż rzeki Północnej Furii. Obawiam się najgorszego. Jego uparta duma, równie silna jak on, zawsze pakowała go w kłopoty. Ostrzegałam go, że krokodyle są potężne i podstępne. Zezłościł się i wybiegł. Jeśli nie będziesz mógł go znaleźć, przynieś mi choć znak jego losu. Nawet jeśli będziesz musiał rozedrzeć brzuch każdego krokodyla z brzegów rzeki Północnej Furii. Dobra, teraz idziemy spotkać się z Rezlakiem.
Time is money, friend.
Jestem Rezlak, jeden z chłopaków Gazlowa. Szef wysłał mnie, by pomóc orkom tutaj w Durotarze. Wszystko szłoby jak po maśle, gdyby nie te wozy. Nie daję rady zapewnić im bezpieczeństwa. Znacznie utrudnia mi to pracę, wiesz? Ostatnia dostawa, obiecali, że dojedzie. Została zgrabiona przez harpie z... gdzie to było? Kanionu Tnącego Wiatru? Muszę mieć te zapasy, inaczej nigdy niczego nie skończę. Udaj się dużym kanionem na południe, a znajdziesz wąwóz wcinający się dokładnie we wschodnią i zachodnią stronę ścian. Odzyskaj 5 paczek z zapasami.
Have a good one.
Co od razu idziemy wykonać. No i zapasy mamy zebrane, można wracać do Rezlaka. Jestem dobry w tym, co robię, nie zrozum mnie źle, lecz to jest absurdalne, że niby co powinienem zrobić, budować domki z piasku?
Keep it real.
Hej, czyż to właśnie nie to? Przyniosłeś z powrotem nasze zapasy, to wspaniale. Będę mógł powrócić do pracy, jak tylko ktoś mi te toboły przyniesie.
Be good.
Gazlow powiedział mi kiedyś, Rezlak, jest jedna rzecz, którą musisz wiedzieć o życiu. Jeśli chcesz coś zrobić dobrze, to zrób to sam. Nie mogę ścierpieć straty wszystkich wozów dostawczych, dlatego wezmę sprawę we własne ręce. Wąwóz wyschniętego strumienia przecina wschodni kanion tnącego wiatru. Jeśli zabijemy wszystkie tamtejsze harpie, szlaki będą bezpieczne. Oczywiście, była jeszcze jedna rzecz, której nauczył mnie Gazlow, a brzmiała: wszystko można kupić. To jak, Shamdam, pomożesz mi? No jasne, że ci pomogę. O kurde, dobra, i za to otrzymamy lepszy stafik. No nie będzie aż tak dobry niż ten, który kupimy sobie za 30 srebrnych monet, no ale zawsze, nie? Dobra, bierzemy to zadanko.
Have a good one.
No i idziemy na harpie.
No i nieźle, wbijamy właśnie poziom 13, no to przedostatni punkt idzie w większą manę, teraz już o 4%. No i to już jest 346, maksymalnie 306 życia. Dobra, wszystkie harpie powybijane, wracajmy do Rezlaka. Chyba mogę swobodnie odetchnąć, wiedząc, że harpie nie będą już interesowały się naszymi wozami z dostawą. Ani trochę za wcześnie. Słyszałem, że z następną dostawą otrzymam jakieś małe zabaweczki. Dobry jesteś w tym, co robisz, Shamdam. Powinieneś odszukać mojego szefa w Ratchet. Założę się, że znajdzie dla ciebie jakąś pracę. Och, i nie przejmuj się, nie mógłbym zapomnieć o zapłacie za to, co dla mnie zrobiłeś. No to co, bierzemy tę lepszą broń. Okej, od razu sobie ją założymy. No i jeszcze większe obrażenia będziemy teraz zadawać, bardzo dobrze. Jak widzicie, mam przepełnione bagi, prawie 12 srebrnych monet mamy na koncie w tym momencie. No i tak, następne zadanie, które zaczniemy, to będzie na tym zadaniu timer 45-minutowy, tak więc myślę, że to będzie teraz dobry moment na to, aby zakończyć ten odcinek. No to co, 8 godzin, proszę bardzo, 8 godzin gry za nami. No i jak to możemy podsumować? 13 poziom, mamy teraz lepszą broń. Myślę, że dobrze nam idzie, jeśli chodzi o pieniądze. Na razie nie musiałem zbytnio grindować żadnego hajsu, tak więc jest dobrze. Zróbmy sobie jeszcze przelot przez nasze umiejętności, czyli tak, alchemia to poziom 10, Ale mogę sobie stworzyć kilka kolejnych eliksirów. Na razie w sumie tego nie będę robił. Herbalizm 42 poziom, gotowanie 64, pierwsza pomoc 59 i łowienie ryb 31. Jeśli chodzi o nasze bronie, no to mieliśmy maksymalny, ale właśnie wbiliśmy poziom 13, tak więc jeszcze 5 poziomów mamy do wbicia, jeśli chodzi o umiejętność posługiwania się staffami. Defense 59. No i no, tak to teraz wygląda. No i co, moi drodzy, to będzie wszystko, tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z tej serii, który pojawi się już niedługo. No i co, dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się, siemano!